Witam Państwa bardzo serdecznie, Adam Hasiak, Styl i Smak. Dzisiaj przygotujemy fileta z kurczaka na białym winie. Do przygotowania tego dania potrzebne nam będzie filet z kurczaka, musztarda, czosnek, śmietana trzydziestka szóstka, masło, białe wino, dekoracyjnie pietruszka oraz yy, przyprawy. Zaczynamy od pokrojenia naszego fileta w cienkie paski. Następnie na naszej, na naszej patelni, która się już rozgrzała, rozpuszczamy trochę masła. Następnie, gdy masło nam się już rozpuści, patelnia będzie już wystarczająco nagrzana, możemy rzucić nasze kawałki fileta, oczywiście przyprawione. Ja używam soli, pieprzu, soli, pieprzu, troszkę ewentualnie tymianku. Masło nam się już rozpuściło, a więc rzucamy naszego fileta na patelnię. Następnie podsmażamy. Gdy kurczak nam się już kończy podsmażać na patelni, dodajemy czosnek, dwa, trzy ząbki, również według uznania, pokrojone w cieniutkie pla- plasterki. Również podsmażamy przez chwilę. Oczywiście nie za długo, żeby czosnek nam się nie przypalił. Gdy całość nam się już podsmaży, czosnek się fajnie zrumieni, podlewamy delikatnie białym winem. Oczywiście redukujemy, czyli powodujemy, żeby objętość naszego płynu na patelni zmniejszyła się, wyparowała. Gdy płyn już nam odparował, podlewamy delikatnie śmietanką trzydziestką szóstką.
Całość trzeba wymieszać dokładnie, poddusić jeszcze i również zredukować, aby śmietanka nam się zagęściła. W tym samym czasie skroimy sobie pietruszkę. Urozmaici nam to również kolor sosu. Gdy śmietana nam się już zredukuje, dodajemy jeszcze troszkę musztardy. Odrobinę do smaku. I nasze danie będzie zaraz gotowe. Jeszcze tylko doprawimy i będziemy nakładać na talerz. Doprawiam jeszcze trochę solą, pieprzem i dodaję na sam koniec pokrojonej pietruszki. Pietruszka nam nadała bardzo ciekawego efektu, także sos nie pozostał już idealnie biały. Nakładamy na talerz. Polewamy sosem. Przydekorujemy jeszcze pietruszeczką i zabieramy się za jedzenie. Życzę smacznego. Adam Hasiak.